Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Ja jestem Kaskus. No i w dzisiejszym odcinku będą sianokosy. Tylko najpierw pojedziemy sobie po nowy nabytek. 30. Tak. Ogólnie nie wiem, czy będzie... Kurde, dawno nie nagrywałem, bo miałem sobie nagrane dużo na zapas. I teraz nie pamiętam. To znaczy nie pamiętam. Zapomniałem, jak się mówi tak do was, że się wyrażę, tak. Ogólnie to może być trochę lepsza jakość i mogą być trochę gorszy głos, może być trochę gorszy głos, dostosowanie głosu, głośność gry. Dlaczego? Dlatego, że zmieniłem program. Jakość będzie trochę mniejsza lub taka sama, ale za to będzie płynność lepsza. No i właśnie to będzie taki testowy filmik i tutaj chodzi o to, żeby właśnie też dostosować wszystko do siebie, żeby to fajnie grało, banglało i było spoko. Ogólnie jaki jest nowy nabytek? Jeden z pierwszych odcinków i tyle nowych nabytków. Zapomniałem o zgrabiarce. No i właśnie idziemy sobie po nową zgrabiarkę. Potem najprawdopodobniej też poza odcinkiem podmieniłem sobie kosiarkę, ponieważ skosiłem jedną łąkę już i czekajcie, nic nie jedzie. Chyba nie. Dobra, jedziemy dalej. Podmieniłem sobie kosiarkę, bo tamta rotacyjna podłączyłem ją pod Zetora i tak słabo działała, a skoro miałem pieniądze, no to po prostu już wolałem sobie tą kosiarkę kupić inną. Pokażę ją wam, bo będziemy MTZ-em kosić. Tylko najpierw właśnie idziemy sobie po nowy nabyteczek, pod zgrabiarkę. Myślę taką polską, bo też wybierałem pomiędzy tą trzygwiazdową a zgrabiarką kołową już Poppingera. To postanowiłem, że Poppingera po prostu później sobie kupię, a na razie właśnie coś takiego bardziej polskiego według mnie by się przydało. No i właśnie tutaj mamy, zaraz się ukaże, zgrabiarka Sipa, taśmowa, do 30 w sam raz. Dobra, podczepiamy, zajechaliśmy na wałek, ale to nic. Teraz tylko pytanie, jak się podczepia to tu.
O, czekajcie. Coś było. O. Dobra. Jedziemy z powrotem. Właśnie taki nowy nabytek w naszym gospodarstwie. Myślę, spoko taka zgrabiarka, bo jest w miarę polska, też nowa. Coś nowego na gospodarstwie, trzeba w coś pieniądze inwestować. Ogólnie w dzisiejszym odcinku chciałbym sobie porozmawiać o tym, jaki YouTube jest dla mnie jako twórcy. Osoby, która nagrywa filmy, bo się nudzi po prostu, nie ma co robić, dlatego nagrywa filmy. Powiem wam tak. Zaskoczeniem dużym było, jak dzisiaj rano weszłem pod właśnie najnowszy odcinek z tej serii, pod Błazerkę. Pierwszy odcinek, w którym pamiętam nazwę serii, jest zaliczony. I zauważyłem, że są wyłączone komentarze z powodu tam moich ustawień. No i najprawdopodobniej jest to wina tego, że po prostu ustawiłem, że filmy te są dostępne dla dzieci odpowiednie. No w sumie ta seria tutaj nic takiego nie ma, żeby nie było odpowiednie dla dzieci, bo co tutaj może takiego być? Tylko pomyślałem, że skoro jest taka opcja, to pewnie przez to, że to jest odpowiednie dla dzieci, no to te filmy będą bardziej promowane jakby, nie? Ale zobaczymy, o co chodzi w ogóle w tym. Czy będzie taki sam odzew na odcinkach, czy będzie tyle dużo osób nowych. Ogólnie to tak naprawdę ja nagrywam na zapas tych filmów, bo wrzucam co 2 dni, a codziennie nagrywam po kilka. Nie wiem, jak to będzie właśnie później, dlatego właśnie chociaż tą głupią błazerkę chciałbym nagrać. Też muszę się w końcu z Januszem ugadać, żeby nagrać szwagrówkę, bo mam 2 filmy nagrane i wyrenderowane, wszystko elegancko. Ale słabo ogólnie, wiecie? Słabo, bo ja przyszłem do domu o 18 i czuję się zmęczony, nie chce mi się tam grać. Tym bardziej, że żeby tam porobić odcinek właśnie z szwagrówki, to muszę tam mu pomóc. Też dużo ogarniania jest od krów, możecie pisać, czy chcecie obrządki. W sumie to 30 możemy na razie sobie tutaj zostawić. Albo wjedziemy nią pod wiatę. O, to jest dobry pomysł. O kurde, żebym zahaczył. Dobra.
Tutaj stodole zamkniemy i przepniemy się Belarusem na kosiarkę. To jest właśnie kosiarka, o której wam wcześniej mówiłem. Jest to kosiarka Pottingera. Myślę, że do Belarusa w sam raz. O kurde, żebym trochę za bardzo przygrzał. Składana do góry. Jedziemy na to pole, które siałem trawą. O właśnie, on jest zatrzaśnięty. O Boże, jaki fail. Dobra, nieważne. Sianokosy będą w innym odcinku, a w tym sobie wtedy będziemy zgrabiać. W sumie też spoko. Dobra. Ruszymy sobie. Naprawdę nie przewidziałem tego, szczerze mówiąc. Podnosimy sprzęta. Jedziemy. No to ja sobie poza odcinkiem po prostu nudziłem się i obzgrabiłem. Skosiłem i zgrabiłem. No, nie zgrabiłem, tylko przetrząsnąłem. I będziemy sobie zgrabiać. W kolejnym odcinku najprawdopodobniej będzie prasowanie. W takim razie ja sobie już rozłożę. Jak to się rozkłada? Tylko tyle, dobra. Nie wiem, to kółko jest. Dobra. Teraz ogólnie wiem, że ona była w 15, ale ja z niej będę pierwszy raz korzystał, tak szczerze mówiąc. Rozłóż. Dobra. I teraz jakoś tu trzeba sensownie wjechać. Najprawdopodobniej to właśnie będzie na tą stronę. Więc myślę tutaj tak gdzieś mniej więcej. Dobra. Czekajcie, może trochę zwolnię tak do 10. Dobra. Bo w sumie trochę szybciej. Też nie jest tam nie wiadomo co. Poprzeczniaki zrobimy na końcu. Tylko na początku sobie jeszcze zrobię miniaturkę. Dobra. Podnosimy.
Nie wiem, może jeszcze dzisiaj błazerkę nagram, błazerkę też nagrywam, ale nagram szwagrówkę, bo jednak tam się trochę więcej dzieje niż tutaj. Szczerze to chyba jest nawet widać, że jednak w sumie tutaj też mi się strasznie fajnie gra. To wiecie. Też to jest to, że z jednej strony spoko, bo jestem tu w stanie sam nagrać. Podniósł i opuścił i wyłączył. To nie było konieczne, szczerze mówiąc. Jak mówiłem, w Błazerkę jestem w stanie sam nagrać, a to po szwagrówce to jednak musi być Janusz. No i właśnie też tam jest co innego, bo gramy na trochę innych modach. Tutaj praktycznie chodzę, nagrywam i to jest spoko, bo taka seria, dobrze jest mieć taką serię na kanale, żeby mieć, zapchać jakby luki, gdzie po prostu nie ma szwagrówki. Też myślę coś nad nową serią w innym farmingu, ale na razie nie będę zdradzał szczegółów, bo to może nie wypalić i po co nagłaśniać coś, czego nie będzie. Ogólnie ja sobie tak od połowy zacząłem. Najprawdopodobniej coś sobie pokończę to poza odcinkiem, bo nie dokończę na razie. Chyba że będę półgodzinny film robił, a to też tak trochę słabo, bo póki mam ten słaby internet, to powiem wam szczerze, że wysyłać jeden film całą noc to nie chcę, bo jednak ten komputer musi chodzić, no laptop w moim przypadku jest tak słabo trochę, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ogólnie wcześniej nie bawiłem się tak naprawdę, bo chciałem od początku już nagrywać właśnie tym programem, co nagrywam, bo nagrywam po prostu oryginalnym programem od karty graficznej. Wcześniej nie mogłem, bo to nie przechwytywało mi dźwięku. Ogólnie ten dźwięk może być trochę gorszy, bo mam wrażenie, że po prostu trochę gorzej to nagrywa mikrofon niż właśnie OBS. Wcześniej OBS-em nagrywałem, jeśli ktoś by się pytał.
Też taka łąka trochę piczkowata, bo fajnie. W realu mam same takie łąki długie, właśnie ta tutaj zgrabiarka taśmowa jest spoko strasznie. 30 dobrych hamulców nie ma, jak widać. Mówiłem, że będę dojeżdżał z jednej strony, właśnie dojeżdżał, z drugiej nie. Ja myślę, że to tam nie ma z tym większego problemu. Później to odgrabię. Już mamy już 13 minut, 13,5 minuty, a ja <laughs> zgrabiłem dopiero, nie wiem, 1/3 pola. Trochę słabo. Też możecie pisać w komentarzach, czy chcecie jakieś takie filmy z coś a la timelapse, żeby było. Bym to wrzucał, jakbym nie miał co wrzucić po prostu też. Bo wiadomo, nieraz z Januszem siedzimy, nie wiadomo ile tak naprawdę na serii po szwagrówce i gramy. Tylko tam nie ma nic takiego, żeby było... Kurde, sąsiada kukurydzą żebym się wpierdzielił. Tam nie ma nic takiego, żeby to można było nagrać. Też muszę zważać na to, jak Januszowi się gra, a tutaj robię praktycznie to co chcę. Bo nie chcę, żeby on grał w to, jeszcze ja też nie wiadomo. Chcemy grać tak, jak nam się podoba, a nie na przykład mi. Ogólnie to tak naprawdę skończyły mi się już tematy na ten odcinek. Chciałem nagrać to 20 minut, ale nie wiem. Ogólnie też możecie pisać, co by chcieli jako nowe nabytki na tej serii. Bo oczywiście YouTube, jak wcześniej już mówiłem, wyłączył mi komentarze i fajnie by było, jakby ktoś napisał, bo od teraz pewnie YouTube będzie mi trochę ucinał te zasięgi, bo nie będę miał włączonej tej opcji, że są dostosowane dla dzieci te filmy. No ale co tam.
Myślałem też nad jakąś, oprócz tej serii, co wam mówiłem, w innej grze, może tak, w starszej wersji tej gry, chciałbym coś nagrać, ale nie wiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Też chciałbym, możecie pisać, czy chcielibyście jakąś maszynę na jakiś, jak się wyrazić, na dużych maszynach. No duże maszyny w miarę właśnie mam na postagrówce. Tylko że to jest właśnie taka polska mapa. A czy chcielibyście coś w stylu, że zagraniczna mapka, w ogóle taki zagraniczny klimat bardziej zbliżony do oryginału gry, może tak się wyrażę, bo też tutaj nie widać, ale mam DLC, niektóre DLC i między innymi Claasa i właśnie fajnie by było to wykorzystać na jakiejś serii, skoro go mam. Dobra, tutaj z tej strony ostatni przejazd, jeszcze tamta strona została. To chyba weźmiemy na raz. No. Jest spoko w miarę. Skoro tu jesteśmy, to może od razu ten poprzeczniak w jedną stronę zrobimy. Właśnie o to chodzi, że to jest takie, no, zmłane trochę, się tak wyrażę. Też jeszcze tutaj jest tego w opór. Czekajcie, tutaj to zostawię. A tu po prostu to przerzucę trochę dalej. O. Teraz sobie zruszymy od tej strony. Nie wiem, może zrobię dłuższy odcinek i to skończymy na odcinku. Fajnie by było mieć w przyszłości to pole, może bym zakupił. I tutaj zrobił taką jedną wielką łąkę. Albo pole, a łąki gdzieś indziej. Zależy, jak będzie w czasie. Ale są plany, są. Tylko trzeba to wykorzystać. Już mam dużo miejsca na gospodarstwie, takiego zbędnego. I się zastanawiam nad szklarniami, bo ogólnie niby spoko. Obornik będę miał, wodę też, więc czemu nie? A zawsze to będzie jakiś przypływ gotówki, więc też możecie napisać, czy to by był dobry pomysł posiadać szklarnię na tej serii. Szklarnię. Sorry. Język mi się trochę miesza, ale mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzać.
W sumie to ten poprzeczniak moglibyśmy już cały zrobić, ale dobra. No powiem wam ogólnie też, że ta grabiarka nie jest tak wąska, jak myślałem, że będzie taka mała. I że starczy nam na chwilę, myślę. I 30 jakby miała napęd na 4 koła trochę wygląda czasami. Też nie wiem, jak będzie z siano kiszonką. O kurde, bym przesadził trochę. Ale dobra, to się tam jeszcze poprawi. Mamy już 20 minut odcinka praktycznie, ale myślę, że właśnie zrobimy sobie te poprzeczniaki jeszcze. Tutaj to dokończymy i wtedy zakończymy film. Taki półgodzinny, tak się wyrażę. Mówię, możecie pisać komentarze. Zobaczymy, co się ogarnie ogólnie. Też ostatnio rozmawiałem z widzem i powiedział, że strasznie przeszkadza klikanie w klawiaturę, o to tu. A dopóki nie mam kierownicy, ani nic, ani lepszego mikrofonu, to nic nie zrobię, przepraszam was. Nie jestem w stanie, a powiem wam, że nie chcę wymieniać klawiatury na inną, bo te pieniądze, jeśli chodzi o rozwój kanału, mógłbym lepiej spożytkować, tym bardziej, że no, zmieniać klawiaturę z lepszej na gorszą tak słabo trochę, według mnie przynajmniej. Właśnie i no na razie nic z tym nie zrobię. Próbuję jak mogę te szumy wyciszać. Nie wiem, czy zauważyliście, ale właśnie w programie się ostatnio edukowałem, że tak się wyrażę, jak to się robi. I dlatego doszedł render, bo tak pierwszy film to praktycznie było nagraj, wrzuć, a teraz już powoli zaczynam się bawić w obrabianie tych filmów. Kurde, że mnie podniósł. Się zastanawiałem, dlaczego tak ciężko idzie.
Czy weźmiemy to na raz? Chyba tak, co? No. Będzie taki jeden trochę mniejszy rządek. Ale chyba przewrócimy to na jeszcze raz. Nie, nie, dobra. Teraz może w tą stronę. O kurde, tam tutaj jest dużo. A te drzewa ogólnie kolizji chyba nie mają, więc mogę przejechać sobie. No. Dobra, więc nie zwracamy uwagi na maszyny, tylko jedziemy obok drzew. Tylko chyba będę musiał to i tak jeszcze raz. Dodatkowo. Bo to się nie przewróci. W sumie, dobra, nie jest źle. Tylko właśnie są tutaj takie kubki i to mnie tak trochę będzie drażniło. Ale dobra, niech to już będzie. Ja na zawsze z tym hamulcem zapominam. Dobra, idziemy jeszcze na drugą stronę zrobić tego poprzeczniaka i możemy praktycznie się zwijać. W kolejnym odcinku będzie prasowanie. Oczywiście robimy to na sucho. Nie mam prasy rolującej, więc nie będę robił na razie na kiszonkę. Może kiedyś będzie, to pomyślimy o tym. Ale przydałby się coś ala pokosówka. Albo przyczepa samozbierająca, żeby zrobić samą kiszonkę. Zobaczymy. Dobra. Już mamy zrobione robotę. Wiecie co, ja spróbuję jeszcze raz miniaturkę zrobić. Bo tam to tak słabo wyszła. Niczym w drugim odcinku po szwagrówce. Dobra. Choć jeszcze zastanawiam się, jakim ciągnikiem będę prasował, bo jednak MTZ spoko będzie prasował, bo jest najmocniejszy, ale może bym póki jeszcze mam Zetora bym wykorzystał, bo czemu by nie. A też stoi na razie. Najprawdopodobniej niedługo go sprzedam. W sumie ty. Na razie go bym podtrzymał, bo chciałbym zrobić wszystko, chociaż jeden sezon na kostki. Może nawet dwa. A później bym właśnie zamienił. O kurde, żebym założył. Zapomniałem. Dobra. Jedziemy sobie tu na farmę. Więc to było w dzisiejszym odcinku na tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie.